W oczach wielu Brytyjczyków Kate Middleton i książę William stanowią obietnicę innej, bardziej nowoczesnej monarchii. Następca tronu sam nie miał łatwego dzieciństwa. Dlatego wraz z małżonką bardzo stara się, by los ich dzieci był łatwiejszy. Właśnie z tego powodu William i Kate podjęli w tym roku decyzję o ostatecznej rezygnacji z wspólnych wyjazdów służbowych. Książęca para bardzo niechętnie patrzy na ten obowiązek Windsorów, ponieważ nie chce skazywać pociech na długie tygodnie spędzone w towarzystwie samej niani. Nie oznacza to oczywiście, że przed księciem George'em i jego młodszym rodzeństwem nie są stawiane żadne wymagania czy obowiązki. Kilka miesięcy temu głośnym echem w mediach odbił się zakaz używania przez całą trójkę książęcych tytułów na terenie szkoły. Kate i William chcą, by ich dzieci miały względnie normalne dzieciństwo i były blisko zwykłych ludzi. A wychowanie się pod opieką niani na pewno zwyczajne nie jest. Większość opinii publicznej popiera strategię małżeństwa, ale w kontekście wyjazdów zagranicznych spadła też na głowy obojga sporo krytyki. Pod koniec sierpnia w mediach było głośno o specjalnym zjeździe royalsów zwołanym przez króla Karola III. Monarcha odbył w jego trakcie ważną rozmowę z księciem Williamem i księżną Kate. Poszło właśnie o ich wyjazdy zagraniczne. Zeszłoroczny wyjazd małżeństwa na Karaiby został bowiem uznany w brytyjskim Ministerstwie do Spraw Zagranicznych uznany za sporą klęskę. Jednocześnie król i jego otoczenie liczą na większą aktywność następcy tronu oraz jego małżonki. Kate i William mają być nową twarzą monarchii, a zaufania poddanych nie uda się zdobyć, zaliczając po drodze kolejne wpadki. Dlatego też ogłoszona w ostatni poniedziałek podróż służbowa małżeństwa do Szkocji nie powinna przesadnie dziwić. Wydaje się natomiast, że obu stronom udało się dojść do kompromisu. Pałac Kensington ogłosił, że początek zagranicznej wizyty zaplanowano na najbliższy czwartek. Książę William i jego ukochana spotkają się na miejscu z lokalnymi organizacjami zajmującymi się wspieraniem wiejskich społeczności z Moray i Inverness. Para dowie się także więcej na temat pomocy młodym ludziom i dbania o ich zdrowie psychiczne za pomocą aktywności organizowanych na powietrzu. Oprócz spotkań z organizacjami dobroczynnymi czekają ich też rozmowy ze szkockimi farmerami. Dzieci nie będą towarzyszyć Williamowi i Kate w podróży, ale warto zwrócić uwagę na kilka istotnych szczegółów. Po pierwsze, data wyjazdu przypada zaledwie kilka dni po zakończeniu kilkutygodniowej przerwy od nauki w szkole, do której uczęszczają George, Charlotte i Louis. Royalsi spędzili więc czas wolny ze swoimi pociechami i mogą je teraz zostawić na jakiś czas pod opieką niani. Po drugie, wyjazd do Szkocji z oczywistych względów nie będzie czasochłonny. A to oznacza krótką rozłąkę w rodzinie Windsorów. Co więcej, wyjazd nie nakłada się z uwielbianym przez książęta Halloween, a to oznacza, że Kate prawdopodobnie znów wybierze się z nimi na zbieranie cukierków. Zobacz też.